Teraz pora na geometrię. Mamy okrąg o środku A i drugi okrąg, który jest zewnętrznie styczny, o środku B i mają one promienie małe r i duże R. I mamy jeszcze prostą, która jest styczna i tworzy z prostą AB kąt ostry alfa i mamy znaleźć, wyznaczyć ten sinus w zależności od małego i dużego r. Wygląda to mniej więcej tak. Mamy sobie te okręgi styczne. Jeden mniejszy, powiedzmy, drugi większy. Hop, hop. No i tutaj mamy jedno A i tutaj mamy B. I teraz to będzie ta prosta, no prosta. To będzie ta prosta AB. I teraz narysujemy sobie prostą K, która jest styczna. Wyznaczmy sobie to, zaznaczmy jako P, powiedzmy. I nas interesuje ten oto kąt, a konkretnie jego sinus. Ponieważ mamy wyznaczyć sinus tego kąta, no to przydałby nam się jakiś trójkąt prostokątny. No i tutaj elegancko możemy sobie poprowadzić promienie, które znamy, bo jest to równe małe r w przypadku okręgu o środku A i duże R w przypadku okręgu o środku B. Jeszcze zaznaczmy sobie tutaj jako M i tutaj jako N te punkty styczności. I tutaj poprawimy nasze środki. To jest oczywiście A, a tutaj jest oczywiście B. No i teraz chcemy wyznaczyć sobie sinus. Mamy tutaj dwa trójkąty prostokątne. No i sinus to może być na przykład to, czyli ten bok naprzeciwko do tego, do przeciwprostokątnej, czyli do AP. AP i tutaj mamy małe r. Albo możemy to też zapisać jako duże R do AP plus małe r plus duże R. AP plus małe r plus duże R. Mam na myśli ten duży trójkąt, czyli ten bok będzie równy właśnie odcinek AP, małe r i duże R, no bo tego tutaj fragmentu niestety nie da się inaczej wyznaczyć, więc musimy, tak naprawdę interesuje nas ten odcinek AP. I tutaj mamy jeszcze oczywiście duże R. No dobra, no i teraz pytanie, jak policzyć to AP? No bo czy wyznaczymy ten sinus z mniejszego trójkąta, czy z większego trójkąta, tego AP nie znamy, no i musimy to jakoś znaleźć. Przerysujmy sobie jeszcze te dwa trójkąty bez kółek i dostaniemy taką sytuację.
I teraz to i to są równoległe do siebie proste. I co Wam to przypomina? Bo to już z gimnazjum powinno Wam się kojarzyć z twierdzeniem Talesa. Pamiętając, że to jest małe r i to jest duże R, czyli my za pomocą małego r i dużego r chcemy policzyć to AP. Napiszmy takie równania, jakie znamy, jakie możemy napisać za pomocą twierdzenia Talesa. Mamy tak, R do tego boku jest równe jak duże R do tego boku, czyli BP. A teraz zamieńmy to na małe r i duże R, tak aby tutaj jedyną niewiadomą było nasze AP. Czyli mamy tak, R do AP, ciach, ciach, równa się R do BP, a pamiętamy, że tutaj ten odcinek jest to równe małe r plus duże R z tego okręgu, tak? Czyli R do AP to się równa duże R do BP, czyli do tego całego okręgu, czyli duże R, małe r, małe i nasze AP, czyli R plus małe r plus AP. Mamy równanie, z którego będziemy mogli sobie wyznaczyć AP, czyli wymnażamy R razy duże R plus R kwadrat plus R AP, to się równa duże R razy AP. Wyrażenia z AP przenosimy sobie na jedną stronę. Minus RAP. Stąd jak wyciągniemy teraz AP przed nawias i tutaj mamy R minus R, to dzielimy przez R minus R. Tutaj wyciągniemy jeszcze R. I dostajemy, że odcinek AP jest równy dokładnie tyle. Stąd pamiętamy, że nasz sinus tutaj był równy R przez AP, sinus alfa oczywiście, więc jest to równe R razy i to odwrotność, czyli R minus R, R, R plus R. R nam się elegancko skraca, czyli sinus kąta alfa jest to po prostu R minus R przez R plus R. Czyli podsumowując, po pierwsze trzeba zrobić dobry rysunek, znaleźć tutaj trójkąty prostokątne, czyli odpowiednio poprowadzić te promienie, aby i zaznaczyć kąt prosty. Następnie zapisać zależność tego sinusa w zależności od R, dużego R i odcinka AP.
I zauważyć tę równość, czyli to nam wyszło tak naprawdę z twierdzenia Talesa, ale widzimy, że dużo wcześniej to zapisaliśmy z sinusa. No bo jest to po prostu prawdą, że ten odcinek do tego odcinka jest jak ten odcinek do tego odcinka. Nie, sorry, ten do tego jak ten do tego, niezależnie od tego, czy wyznaczymy to z twierdzenia Talesa, czy wyznaczymy to z sinusa. Kolejny krok to przekształcenie tego równania po to, aby wyznaczyć AP, a wcześniej jeszcze zauważenie, że ten odcinek, ten długi, to się składa z odcinka AP plus małe r plus duże R. No i wyznaczamy AP i mamy w naszym sinusie tylko i wyłącznie duże R i małe r. I o to nam chodziło.